Kochani, to już połowa drogi za nami. Praktycznie taki czas, w którym będziemy też doświadczać przez to jakiegoś być może trudu, zniechęcenia. Może pojawiły się takie momenty, kiedy wyjechałeś na wakacje, czy szukałeś jakiegoś od-, odpoczynku i wtedy ten czas na medytację słowa, na jego rozważanie gdzieś był trudny do znalezienia, do ogarnięcia. Jednak to nie jest najważniejsze, to znaczy nie, nie najważniejsze są te momenty, w których dokonywały się jakieś sukcesy czy jakieś spektakularne porażki, bo one są wpisane w dynamikę naszego życia duchowego, naszego rozwoju wiary. Nie da się cały czas być na takim samym poziomie, dlatego że to by oznaczało albo jakieś zaprzestanie życia duchowego i wtedy ten poziom jest zerowy, albo z drugiej strony oznaczałoby to jakieś trwanie w iluzji, w kłamstwie, że u mnie naprawdę nic się nie dzieje, nie ma żadnego ani pocieszenia, ani strapienia, ani takiego momentu, w którym jest dobrze, ani takiego momentu, w którym jest źle. Jedna i druga rzecz ma w tej dynamice wiary swoje miejsce i wszystko to akceptujemy, że tacy jesteśmy, że przez skazę grzechu pierworodnego mogą się pojawiać takie momenty trudu i bólu, a z drugiej strony przez działanie Ducha Świętego w nas, przez to, że robimy Bogu przestrzeń na, na działanie, na słuchanie Jego słowa, że pojawiają się też takie momenty naprawdę piękne. I to jest taka zachęta do Was, żebyście teraz nie zniechęcali się, zaakceptowali to, do czego Bóg w tym momencie zaprasza. Zaakceptowali, że ten czas, który jeszcze przed nami, czas, który pewnie też będzie związany z jakimiś różnymi trudnościami, ale też pięknymi momentami, że w tym wszystkim będzie działać Bóg. Że będą działać duchy dobre, duchy, duchy złe i będziemy działać my. I to nasze działanie jest takie trochę jak działaniem, działaniem rolnika, który przygotowuje glebę, spulchnia ją, dba o nią, pieli chwasty, po to, żeby ziarno słowa wydawało obfity owoc. Żeby tak rzeczywiście się działo, to znaczy, żeby to słowo, które jest przemodlone, otwierało nas na naszą codzienność, musi być przyjęte przez naszą całą osobę. Nie da się przyjmować tylko tego na poziomie samego intelektu, samych uczuć czy samej woli, ale o tym za chwilę. Chodzi o to, żebyśmy przyjmowali je całym naszym umysłem, całym sercem, całą, całą wolą. Sama codzienność i nasze doświadczenia życia nas o tym przekonują. Kiedy jesteś do czegoś przekonany całym sobą, nie tylko umysłem, nie tylko na poziomie uczuć, nie tylko na poziomie woli, to autentycznie tym żyjesz. Możesz być przekonany na poziomie, dajmy na to, umysłu, do głosowania w wyborach na tego na tego lub innego kandydata. I jeżeli to jest tylko na poziomie umysłu, redukuje się to tylko do tego momentu, w którym przychodzisz, zakreś, stawiasz krzyżyk, zakreślasz głos, wrzucasz go i dalej tym nie żyjesz. Nie jest to związane absolutnie z całym naszym człowieczeństwem, nie dotyka to całej twojej, całej twojej osoby. Zaznaczone, wrzucone, idziemy dalej. Wchodzimy w naszą rzeczywistość, która jest, która jest bogatsza. Podobnie jest, jeżeli byśmy byli związani z czymś tylko emocjonalnie. Emocje szybko, szybko wygasają. Trwają igrzys- Igrzyska olimpijskie. Kiedy oglądamy jakieś zmagania naszych sportowców, na pewno się pojawiają emocje. Na pewno się pojawia radość, na pewno pojawiają się też gorycz. Jeżeli oglądamy łzy ich porażki, w pewien sposób z nimi empatyzujemy, współodczuwamy, patrzymy na to, jak męczą się, jak walczą sami ze sobą i też ze swoimi przy, przeciwnikami na arenach, na arenach sportowych. Jednak nie nosimy tego dalej w sobie. Po obejrzeniu jakiegoś meczu, nie wiem, czy, czy wy tak macie, ja tak przynajmniej mam, to nawet jeżeli on mnie w jakiś sposób wciągnął, zaabsorbował, był ciekawy, bo dużo się działo, działo na boisku, to radość, która jest spowodowana wygraną czy smutek porażki, bardzo szybko we mnie wygasa, ze względu na to, że te emocje były tylko przez chwilę. I tak też jest to dobrze. Nie, nie czuję się związany jakoś ze sportowcami tak całym moim życiem, ale tylko w tych momentach, w których w jakiś sposób chcę być, chcę być z nimi, chcę być blisko, kibicować, to mnie też interesuje, w jakiś tam sposób odpręża. Nie przenoszę tego we wszystkie wydarzenia mojego dnia. Podobnie będzie, jeżeli, jeżeli chodzi o samą, sam poziom woli. Mogę sobie postanowić, że będę robił to, to i to. Jakieś, jakieś dobre postanowienie. Teraz przez czas rekolekcji postanowiłem sobie, że nie będę, nie będę pił kawy, odzwyczaję się trochę, unormuję się ciśnienie i tak, i tak dalej. I to było coś, co tylko gdzieś tak na początku mnie, za, mnie zajęło, że musiałem się pilnować, że to taki zwyczaj, że rano pierwsze co to kawa, ale potem to weszło automatycznie. Stało się nawykiem. Tak jak wcześniej nawykiem było to, że dzień zaczynam od filiżanki kawy, tak te, potem stało się nawykiem to, że, że po prostu tego nie robię, że nie zatrzymuję się nad tym i również to nie dotykało samo, całego mojego życia. To dotykało tylko tej sfery woli, czegoś, co mam w sobie wypracować, czego się mam nauczyć, zdobyć też w tym większą wolność. Możemy w tak, każdy z tych trzech sposobów podejść do Słowa Bożego. To znaczy, jeżeli zatrzymamy się tylko na poziomie intelektu, to będziemy bardzo dużo wiedzieli na temat Biblii, wiary. Można zdobywać sobie kolejne tytuły naukowe z, z teologii, ale słowo, które jest studiowane umysłem tylko i wyłącznie, nie będzie nas zmieniało. Nie będzie przemieniało naszej codzienności, nie będzie dotykało serca, nie będzie owocowało. Po prostu będę specjalistą od tego, jakie ono jest, od kontekstów kulturowych, może nawet od, od języków, natomiast w żaden sposób nie stanę się człowiekiem, który tym słowem żyje. Jeżeli się zatrzymam na poziomie emocjonalnym, moje doświadczenie Słowa Bożego będzie wrażeniowe. Będę tylko trzymał się tych wersetów na przykład, które w jakiś sposób mnie wzruszyły, poruszyły, albo będę wracał do tego, że kiedyś Pan Bóg mnie poruszył takim słowem, ono było bardzo piękne, bo to było słowo o, o Jego miłości, otworzyło mnie to na coś, ale dalej nie będzie, nie będzie to owocowało. Będę też bardzo niestały w tym wszystkim. Szedł od jednego poruszenia emocjonalnego do, do drugiego, a same poruszenia emocjonalne, jakkolwiek nie są piękne, tak są krótkotrwałe i znowu nie wydają owoców. Jeżeli się zatrzymamy tylko na poziomie siły i własnej woli, to będziemy się tak duchowo napinać, prężyć duchowe, duchowe muskuły i bardzo łatwo uzależnić od mojego wysiłku, to znaczy od tego, co ja robię, Boże działanie we mnie. Nie zgadzam się na łaskę. Zgadzam się tylko i wyłącznie na, na moją pracę. To, co wypracowałem, to, co zrobiłem, jakie notatki sobie porobiłem, uczyniłem postanowienia, to się stanie dla mnie miernikiem żywotności Słowa Bożego w, w moim życiu. I stoi za tym jeszcze jedna pokusa, to znaczy taka pokusa moralizatorstwa, że będę innych pouczał, że skoro o ja to już wypracowałem, to zrobiłem, tego się nauczyłem, to ty też tak powin- ty też tak powinieneś. Nie jest owocem to, że będę skierowany zamiast ku Bogu, ku doświadczeniu Jego życia Jego Słowem w moim wnętrzu, będę skierowany ku drugiemu człowiekowi. To tak jak Jezus mówi w przypowieści, widzisz belkę wokół, widzisz drzazgę wokół drugiego, nie zauważając belki w swoim. Słowo, które jest tylko przeżywane na poziomie siły woli, sprawia, że bardzo bym chciał robić coś takiego, żeby wszyscy, żeby wszyscy mieli tak jak ja. Pokazywał, że to jest łatwe, że to jest proste i że wystarczy zapracować. To nie jest to droga do spotkania Boga. To jest droga tylko do spotkania się z, włas- z własnymi ambi- am- ambicjami. Będziemy teraz, czy przyglądamy się temu, jak żyć tym słowem w wydarzeniach, w wydarzeniach dnia. Nauczyć się tego, żeby nie uzależniać aktywności Bożej czy, na, czy owocności naszego słuchania od tych trzech, tych trzech sfer. W tym sensie, żeby zobaczyć, że to będzie przenikało przez całość, że to nie jest tylko jedna rzecz, jeden, jedna noga z trójnoga, ale wszystkie trzy są potrzebne, żeby on, on ustał. Bo jeżeli szukamy Boga w Jego Słowie, będziemy Go znajdywać również w naszej codzienności. Często jest tak, że mówimy, że nie widzimy Jego obecności, działania w naszym szarym dniu i nawet myślimy, że On jest nieobecny w tym czy ko- konkretnej w tej czy konkretnej dacie, w tej czy konkretnej sytuacji. Być może dzieje się dlatego, że nie słyszymy i nie znajdujemy Go, go w Jego, w Jego słowie. Nie doświadczamy Jego obecności w naszej modlitwie. Czymś, co nam pomaga w tym zarazić, jest zaradzić, jest właśnie, jest właśnie wejście w taką pogłębioną modli- modlitwę Jego Słowem. Bo im więcej się modlimy Słowem Boga, tym On jest, i tutaj stawiamy cudzysłów, bardziej obecny w naszym życiu. Im głębsza i hojniejsza jest nasza modlitwa, i tutaj znowu cudzysłów, tym Bóg jest bliższy. Nie chodzi tutaj o to, że w, w tym momencie robię coś, co sprawia, że Bóg inaczej działa w moim życiu. Tu chodzi o moje subiektywne ludzkie wrażenie, o trwanie w Jego miłości i obecności. Tak samo jak Bóg kocha Cię każdego dnia w ten sam identyczny sposób, z największą miłością i zaangażowaniem, tak samo jest obecny w Twojej codzienności. Od Ciebie natomiast zależy, na ile jesteś gotowy to przyjmować. Na ile w Twoim życiu jest taka przestrzeń, miejsce, uważność na Jego, na Jego obecność. Można tak przyzwyczaić się do czyjejś obecności w swoim życiu, że się przestaje go zauważać. Bardzo, bardzo często tak mamy, jeżeli chodzi o, o ludzi biednych. Czy potraficie, nie wiem, przypomnieć sobie twarz tych ludzi, którzy, których codziennie mijacie do pracy, jakichś biedaków, którzy proszą o jałmużnę, albo, albo nawet nie tylko, bo to taki przykład skrajny, robotników, którzy gdzieś tam coś remontują w pobliżu twojego miejsca pracy, w swoje, twojego miejsca domu. Możemy się tak przyzwyczaić do nich, że oni po prostu są, że, że już nie widzimy. U Boga, z Bogiem może być tak samo. Mogę go zredukować jak do poziomu takiego nie tyle osoby, którą spotykam, ale elementu mojego dnia. I przestanę go, przestanę go widzieć. Głęboka modlitwa słowem będzie sprawiać, że nasza relacja z Bogiem będzie bardziej zażyła. Że będę chciał, tak jak Mojżesz, wpatrywać się w Jego oblicze twarzą w twarz. Im więcej Bożego światła w moim życiu, tym widzimy, że Jego obecność staje się bardziej pełna. Nie, nie wiem, jak to dobrze, dobrze skonstruować po polsku, ale że w tej przestrzeni naszej codzienności łatwiej mi jest się z Nim spotkać na, na, nasz, na mojej codziennej modlitwie i zobaczyć, że um, moje codzienne życie, praca, odpoczynek, czy z bliskimi, z rodziną nie jest czymś, co jest oderwane od modlitwy, że to nie są dwie przeciwstawne rzeczy, ale jedno wynika z drugiego. To nie modlitwa jest czasem, który jest wrzucony w codzienność albo wyrwany z niej, ale codzienność jest przedłużeniem mojej modlitwy. To tam doświadczam działania Bożego. Bardzo ważne jest to, aby to słowo, które jakoś nas poruszyło, w pewien sposób, tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, że dobrze jest przygotowywać sobie tekst do modlitwy dzień wcześniej, wieczorem, a potem przemodlić go rano i wracać do, nie, do niego w ciągu, w ciągu całe, całego dnia. Tutaj jest bardzo, bardzo taki, taki ciekawy i bardzo, bardzo prosty sposób do tego, jak, jak do tego wracać, a, a mianowicie warto sobie zanotować, czy w jakimś dzienniku duchowym, czy w tej podręczniku do formacji, czy na karteczce, słowo, które najbardziej zajęło nasz umysł, serce i wolę. Oczywiście to jest tylko jedna z pomocy do, zachowy- do zachowywania, do zachowywania słowa. To nie jest cel sam w sobie, ale coś, co mi, ma mi pomóc skupić się na jakimś elemencie Bożego głosu, który do mnie przemówił i żyć nim przez cały dzień, wracać, wracać do niego. Są takie osoby, osobiście też znam kilka takich osób, które nie tyle notują, co rysują coś sobie. Są też takie specjalne wydania Biblii do tego, żeby czytać je i tam, gdzie jest słowo, które cię najbardziej, czy wybierając to słowo, które cię najbardziej poruszyło z danego fragmentu, na przykład z psalmów, są piękne albumy do właśnie takiego czytania, czytania psalmów, żeby zrobić z tego jakiś rysunek. W ten sposób wyrazić to, co dotknęło twojego umysłu, uczuć i to, co dotyka twojej woli. To jest wszystko ludzkie i to ma nam pomagać sprowadzić, no może nie sprowadzić Boga, ale zaprosić Boga do, do mojej codzienności. Te sposoby, które do zachowywania słowa są, są naprawdę przeróżne. Najważniejsze, żeby znaleźć coś, co będzie dla ciebie dobre. Te dwa przykłady to tylko przykłady. To, to sposoby, które w jakiś sposób przetestowane czy, czy polecane mogą, mogą ci pomóc. Ale bardziej nam chodzi o to, że to słowo w moim codziennym dniu nadaje mu kolorów. Często jest tak, że żyjemy na pamięć. Tak bezmyślnie goniąc za sprawami, za sprawami dnia. To jest doświadczenie, które myślę, że, że większość z nas ma, że wstajemy, ogarniamy siebie, jeżeli mamy rodzinę, dzieci, wnuki, to, to, to również ich. Praca, szkoła, dom, przedszkole, gotowanie obiadu, sprzątanie, coś, coś tam jeszcze, formacja na wspólnotę do domu i, i, i spać. Wszystko się dzieje w takim kołowrotku, który zdarza, który jest taki bardzo szary. Grozi nam wszystkim to, że Nawet jeżeli to jest taki układ, który daje nam poczucie bezpieczeństwa, to będzie nas prowadził do pasywności. Będzie nas usypiał. Sprawiał, że zamiast żyć naszym życiem, które jest pięknem, przez Boga pobłogosławione, będziemy egzystować tylko, wchodzić w taką rutynę. A to właśnie słowo, które jest codziennie inne, słowo, przez które Bóg codziennie inaczej do mnie mówi, pozwala mi się obudzić. Zobaczyć, że w tym wszystkim, co jest znane, w tym wszystkim, co jest też takie oswojone, może nawet nudne cza- czasami, Bóg będzie przemawiał. Codzienność, która jest spot- miejscem na spotkanie z, Bog- z Bogiem, miejscem przeżywania Go w poszczególnych wyda- wydarzeniach dnia, jest przez Boga ubogacana, oczyszczana. Popatrzmy na Jezusa. Dlaczego On, Syn Boży, mając trzydzieści trzy lata ziemskiego czasu na zbawianie świata, trzydzieści lat żyje w ukryciu i w zwyczajności, w szarości, w spokoju, w ciszy, nikt go nie, nie zna. Swoim wejściem w historię świata Jezus, Słowo wcielone, ukazuje nam głęboki sens i wartość właśnie takich dni, w których się nic nie dzieje, w których <laughs> możesz doświad- doświadczać, doświadczać znudzenia. Jezus pokazuje, że czas Jego przepowiadania Słowa Bożego, zwiastowania Królestwa Bożego przypada również na, na szare dni. Co więcej, popatrzcie na przypowieści. Jezus posługuje się obrazami z szarej codzienności tych ludzi, którzy go słuchają. Mówi o pracy rolników, mówi o pracy, pracy rybaków i tak dalej, i tak dalej. Dowartościowuje ten twój szary, zwyk- zwykły dzień. Skoro Jezus tak mówił dwa tysiące lat temu, dalej jest obecny i żywy w swoim słowie, to dzisiaj też może tak do ciebie przemówić. Przez jakiś obraz z dnia codziennego, przez doświadczenie sprzątania, wyprawiania dzieci do, do, do szkoły. On tam jest z tobą i On tam naprawdę chce być przez ciebie zauważony, wysłuchany, doświadczony. Warto jest też wracać do słowa, które nas poruszyło w ciągu tygodnia. Dlatego ten jeden dzień sobie poświęcamy na medytację powtórkową, na modlitwę, która ma nam tak zebrać wszystkie te rzeczy, które, które były i zobaczyć, co najgłębiej porusza mój intelekt, serce i wolę.
Zobaczyć, żebyś działanie Boga tak z, z perspektywy. Nie chodzi bynajmniej o to, żebyśmy odtwarzali w sobie uczucia, przeżycia, które, doświad- które nam towarzyszyły przy modlitwie, bo wtedy mogłoby nas to bardzo łatwo zamknąć w takim kręgu własnych uczuć, przeżyć i doznań, ale chodzi o to, żebyśmy mogli głębiej i dłużej pobyć ze Słowem, które w pewien sposób nas dotknęło, przemień, przemieniło, oświeciło i jeszcze więcej z niego wycisnąć, jeżeli, moż, jeżeli można tak, tak powiedzieć. Zobaczyć, że to jest rozmowa z Bogiem, która była zaczęta, ale jest w niej jeszcze wiele wątków, w których, o których warto porozmawiać, które warto poruszyć, posłuchać tego, co On tam ma mi do, do powiedzenia, doświadczyć tego, że Bóg cały czas jest gotowy do mnie mówić. To, co zaczyn- to, co mówiliśmy na początku, tym, co doświadczaliśmy też w tych pierwszych tygodniach. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że odkrywanie Boga w codzienności nie jest też takie proste i jedno, jednoznaczne. Dlatego, że świat, w którym żyjemy, nie jest, nie jest jednoznaczny. Modlitwa Słowem Bożym też nie zawiesza naszych słabości. Pozostajemy ludźmi w tym, co dobre, ale również w tym, co w nas upo- nieuporządkowane. Często nie wierzymy w to, że działają w nas duchy, jak mówi święty Ignacy z Loyoli. Duch dobry, czyli Duch Święty, Anioł Stróż, wstawiennictwo świ- świętych, ale także duch zły. Nie chodzi o to, żebyśmy demonizowali nasz, nasz świat, naszą rzeczywistość i w każdym momencie widzieli działanie zł- złego ducha, ale żebyśmy byli świadomi, że jesteśmy terenem walki duchowej, walki dobrych i złych duchów i tego faktu nikt i nic nie zmieni. Ani nasza codzienna modlitwa, ani codzienne słuchanie Słowa Bożego, ani nasze życie sakramentalne. Nic nie zmienia faktu, że złe duchy będą chciały wtrącać się w nasze życie. Im bardziej nasze życie jest takim życiem świętym, życiem w świetle Słowa, im bardziej zbliżamy się do Boga, tym bardziej zły duch szuka do nas dostępu i chce wykorzystać nasze słabe punkty. To bardzo pięknie mówił o tym, to jest przykład z życia świętego Franciszka, to jest coś, takie zdanie, które mnie też osobiście bardzo, bardzo poruszyło, że za świętym ukrywa się człowiek, który poznał piekło ludzkiej nędzy, dramat grzechu, desperacji i negacji Boga. Walczył z Bogiem jak Jakub i nosi znamię tej walki.
Tutaj tylko takie dopowiedzenie. Autor, tutaj to jest bodajże Leonardo Boff, odwołuje się do momentu, w, w którym Jakub walczy całą noc z Bogiem i mówi: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. I potem Bóg wywichnął mu biodro, potem Jakub całe życie, a właściwie Izrael całe, całe życie, całe życie kulał. Nie chodzi nam tutaj o to, żebyśmy w tej walce duchowej uzależniali od siebie swoje zwycięstwo, czy też stwierdzali, że mamy w którymś momencie taką zażyłość z Bogiem, że już pokus nie ma. One będą. I tutaj tym bardziej potrzebna jest nam uważność na to, żebyśmy nie dali się zwieść. Czasami też własnym uczuciom, przeżyciom, że słowo, słowo bo nas prowadzi, prowadzi do, te, do tego czy, czy owego. Ostatnio nawet słyszałem takie, takie stwierdzenie, że ktoś otrzymał słowo na, na modlitwie i całkowicie opacznie je zinterpretował. Zrobił sobie z Boga kogoś, kto, kto chce go dręczyć i zgodził się na, zgodził się na to dręczenie, absolutnie wszedł w taką pasywność, w tym sensie, że nie będę zmieniał swojego życia, walczył o to, co dla mnie, o to, co dla mnie ważne, bo Bóg nie chce mojego szczęścia, szczęście da mi, szczęście da mi dopiero w niebie, a teraz Bóg to, to, to wycofuje. To jest właśnie taki efekt działania złego ducha, że można nawet w tym, w tym czasie słuchania słowa tak sobie z nim zmanipulować, żeby wychodziło na moje, zamknąć się znowu w świecie swoich, swoich pragnień. Słowo Boże nam będzie właśnie pokazywało, że to nie, nie tylko moje pragnienia determinują moje życie, określają je, ale pozwoli nam patrzeć głębiej na naszą rzeczywistość, pokazywać taki drugi wymiar naszej codzienności, przypominać nam, że nasze życie jest ukryte z Chrystusem w Bogu. Możemy oczywiście odchodzić od trwania w Słowie, od modlitwy osobistej, kontemplacji Słowa Bożego. Wtedy będziemy doświadczać tego, że proces się odwraca, że nasza codzienność będzie bez głębszego sensu, taka bardzo płytka, nudna, szara. To będziemy wtedy tracić wzrok głębi. Nie będzie w nas wypracowanej przez Słowo Boże intuicji, takiego poszukiwania automatycznego Boga we wszystkim, jak to jezuici powiedzą, szukać Boga i znajdować Go we wszystkim, w każdym, wyda- w każdym wydarzeniu dnia. Też takiego pragnienia powracania do Słowa i, i, trwania, i trwania w Nim. Zaprośmy Boga i pozwólmy Mu właśnie to nas kształtować, taką wrażliwość na Jego obecność. Cieszmy się tym, Każdym szarym dniem, bo On jest miejscem, gdzie mogę się z Bogiem spotkać, gdzie, gdzie mogę zobaczyć to, że, że dla Niego moja codzienność jest takim właśnie jak glina w ręku garncarza. Materiałem, do, z którego dzie-, z którego lepi się dzieło sztuki. Jedyne i niepowtarzalne, że to mimo wszystko to, co, co szare, co proste, jest przed Bogiem głęboką wartością.